Cześć, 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 tutaj P L Kamil, a ja was witam już w kolejnym filmie. Mm, teraz ja wam powiem, że to będzie taka jakby krótka pogadanka. To będzie pogadanka na temat Gamescom, a mianowicie sta-, stanowisko Nvidia. I moja pogadywanka będzie też połączona co nieco z analizą, dzięki czemu, no, znaczy no nieco dzięki czemu, no po prostu dlatego wam wyjaśniam, czemu w opisie jest analiza. To będzie połączenie, tak jak mówiłem, pogadywanki i analizy. Ja wam o-, ogólnie powiem, o co tutaj chodziło. Rock, RockAlone dwa K, tak, Remigiusz Maciaszek poleciał chyba do Niemiec, znaczy to było z okolic Niemiec, nie, nie pamiętam gdzie dokładniej. Poleciał normalnie na Gamescom. Gamescom, czyli największą imprezę mm, dla firm, które właśnie mają okazję tam przedstawić jakieś swoje produkcje. Rockstar miał na przykład okazję, znaczy nie, nie wiem, czy on prezentował akurat G T A pięć, ale mówię, wszystkie produkcje mają na okazję pokazywania różnych produktów, czy to gier, czy to jakby sprzętów technologicznych, czy to oczywiście jakieś nowe konsole i tak dalej. Podobno w tym roku Gamescom było największym, największym targiem gier i technologii. Dlaczego? No oczywiście tutaj sprawa oczywiście wzięła no, t-, nowe generacje konsol, tak? Wychodzą nowe ko-, generacje konsol, czyli P S cztery i Xbox One. I dzięki czemu firmy mają tutaj okazję się tak jakby, no po prostu mają przedsta-, mo-, mogą przedstawić projekt, pro-, produkt, przepraszam was bardzo, i no i oczywiście sobie narobić reputacji, tak? No, no, mogą sobie narobić reputacji. Dobra, ja tutaj mam, tak jak mówiłem, materiały Rocka, które nagrywał. On opowiadał, że większość czasu stał przy stoisku Nvidia. Bo dlaczego? On jest graczem pecetowym, on za bardzo nie przepada za kontrolerami. Przepraszam, że tak mówię jakby w trzeciej osobie, do trzeciej osoby, ale no wiem, że to tak może trochę nieładnie, że tak mówię w czymś imieniu, ale no za-, zaciekawiła mnie po prostu ta rzecz. Bardzo mnie zaciekawiła i mnie bardzo mm, tak jakby zachęciła do nagrywania różnych, to znaczy do na-, nagrania tego ogólnie. Dobra. Mm, on powiedział, że s-, dużo czasu st-, stanął na stanowisku Nvidia, ponieważ zaciekawiły go tak jakby różne rzeczy. Tam on jest graczem pecetowym, więc a co Nvidia robi ogólnie, to, to jest naprawdę ciekawe. Dobra. To jest tak jakby pierwszy fragment z jego filmu. Ja powycinałem takie kawałki, wiecie, te fragmenty, co Rock nagrał tam na tym stoisku Nvidia na Gamescom. I ja tak jakby może przeanalizuję, co tam ogólnie wszystko jest. Mamy tutaj niby komputer. Popatrzcie na to, że tutaj mamy sprzęty Ra-, Razera, czyli wiecie, co, co, co to są za sprzęty Razera. Jeżeli oglądacie T-Volta, on robi często unboxingi, to on tam na, właśnie nam prezentował, yy, on ma klawiaturę i dwie mysze N-, Razera i no one, powiem wam, że może jedna myszka kosztuje dwieście złotych, co jest absurdem. Ja na przykład tutaj mam zwykłą myszkę za dwadzieścia, ale no te mysze są naprawdę tak czułe, że uwierzcie mi, są, są po prostu bardzo dobre.
Tutaj mamy klawiaturę Razera, bo jest podświetlana, no i oczywiście ten klasyczny znaczek, mamy jej podkładkę, mysza tam widzę w tle. I oczywiście tam jest komputer i monitor. Z tego, co możecie zauważyć, tutaj mamy aktualnie grę Borderlands. Czemu akurat Borderlands? Nvidia też, też bardzo włożyła dużo pracy do Borderlands, jak mogliście, znaczy ja nagrywam, podam wam w linku, link, to znaczy podam wam link do filmów Borderlands, bo nagrywam to z moim kolegą Shadarem i my tam nagrywamy Borderlands, więc jak chcecie, możecie sobie patrzeć. Ojej, przepraszam. Ale na razie, na razie nie będę nagrywał, bo coś się nam stało, ale jeżeli naprawimy save'a, to zaczniemy dalej nagrywanie. Ale dochodząc z powrotem do tematu, Borderlands oczywiście, no, Nvidia włożyła w to dużo pracy, co, co naprawdę, po, co naprawdę graficznie ta gra pokazuje, że jest fajna, bo no może grafika aż tak najlepsza nie jest, ale chodzi tu, chodziło bardziej tutaj o to, żeby nie była jak najbardziej realistyczna, chociaż też może tak, też może były tam jakieś chęci, a chodziło ogólnie w Borderlands o to, żeby grafika była jak bardziej komiksowa, tak? Dzięki czemu to nadaje bardziej takiemu klimatowi Borderlands. Nie wiem, czy to nie jest czasem jakaś najnowsza część, która będzie wyprodukowana z-, przez, nie pamiętam, przez dwa K, chyba dwa K produkowało Borderlands, no i przez Nvidia, ale mm, możliwe, że to jest dwójka. Ja jeszcze w dwójkę nie grałem, a to jest bardzo możliwe, że to jest dwójka, więc przepraszam za moją taką nieświadomość tutaj, ale możliwe, że to jest właśnie dwójka. Jeżeli nie, no to, to pewnie jest jakaś trójka albo jeszcze najnowsza część, która jest w produkcji, ale wątpię. Dobra, mamy tutaj normalnie klawiaturę, monitor, on jest podobno duży, ponieważ on miał z jakieś trzydzieści cali czy coś, coś tego typu. Mamy tutaj komputer Nvidia, który powiem wam, że design jest fajny, ale tutaj tak trochę mało widać, natomiast to zobaczycie w innych materiałach. A to, co tutaj Rock trzyma, to jest właśnie ciekawa rzecz. Co to, co to może ogólnie, co, co to w ogóle może być? Bo to przypominam tak jakby wyglądem mm, pada od Xboxa One z podłączonym telefonem, ale nie, to tak nie jest. Jak to podłączyć? Aha, jeszcze, tak, jeszcze takie odejdę od tematu. Kamil, jak to podłączyć telefonu do pada? Otóż tak, mm, Microsoft i oczywiście Sony wymyśliły taki fajny patent, żeby podłączać swoje telefony do padów od nowych generacji konsol, czyli jeżeli mamy Sony Xperia, najlepiej Sony Xperia Z, to będziemy mogli ją podłączyć do pada od P S cztery, dzięki czemu ona będzie nam służyła bardziej jako taka mapka, prawda, że będziemy mogli ją rozsunąć i tak dalej i będziemy mieli zawsze taki podgląd nad tym padem, prawda? Ale wracając do tematu ogól... Aha, jeszcze coś powiem. Jeżeli macie mojego Facebooka, to możecie śledzić mnie, bo oczywiście musicie mnie znaleźć, ja wam tak nie podam, no bo ja nie chcę się tak zdradzać tutaj, no niby anonimowość mam, ale dużo ludzi, szczególnie z kwestii Lety Troll mnie poznało i no pogadałem z różnymi ludźmi, a jak mogliście zauważyć, dużo wstawiam ciekawostek technologicznych, typu właśnie o tych padach i tak dalej, to no wiecie, o co mi chodzi, tak?
Dobra, ale wracając tutaj do tematu, niby wygląda od takiego pada od Xbox One, no bo niby te przyciski A, B, X, Y, ale nie. To jest, jak moglibyście zauważyć, też ma inny układ analogów, czyli ma układ analogów od P S trzy i P S dwa, c-, czyli nasze znane bardzo DualShocki. Ja tutaj mam akurat dwa pady od P S dwa i jeden pad, mm, do komputera, do mojego emulatora Delf-, Do-, Dolphin. No, też ma układ P S dwa, czyli ma dwa analogi koło siebie. I co to, co to ogólnie jest to, co Rok w ręku trzyma? Ja może puszczę ten materiał, żeby... Może puszczę ten materiał Roka, żeby coś tam w ogóle leciało, bo nie chcę, żeby tam, nie wiem, tak jakoś była mała dynamika, jakoś coś tam mało się ruszało. To jest nowy sprzęt od Nvidia. To się nazywa Nvidia Shield. Co to dokładnie jest? To nie jest konsola. Nvidia właśnie zwraca uwagę na to, żeby nie mówić na to konsola. Mm, Nvidia to, to jest ogólnie kontroler. To jest kontroler do gier do ko-, na komputer. Tylko że to jest wymyślono z takim patentem, jeżeli na przykład wczaimy się w taką grę, która nam się naprawdę spodoba, będziemy na przykład potrzebowali jakiś, nie wiem, potrzeb, że będziemy musieli gdzieś iść, ale zawsze będziemy mogli sobie zagrać, prawda? To właśnie Nvidia wymyśliła taki patent, że, że możemy sobie tam iść, zostawić komputer włączony, ale grać na tym padzie, z, z, oczywiście z tym monitorkiem, jak mogliście zauważyć. Mm, może tutaj mam jakiś lepszy look. Jeszcze będzie lepszy widok na, y, ten, na to, na Nvidia Shield, więc się nie martwcie, bo Rok oczywiście nagrał t-, t-, bardzo dobre materiały, jeśli chodzi o to. Co my tutaj ogólnie mamy? Ja może tak ben-, we-, wezmę jakiś, nie wiem, o, może to, może to, będzie fajne. Mamy tutaj oczywiście miniatur, mamy tutaj oczywiście, mm, Boże, monitorek. I zauważcie z tego, że niby jak jest taki duży trzydziestocalowy monitor i tam jest wyświetlana bardzo dobrze grafika Borderlands, to też idealnie, w idealnej rozdzielczości, to znaczy nie, nie w idealnej rozdzielczości, tylko w idealnej jakości, tak samo będziemy mieli grę w naszym ekraniku, czyli no grafika w takim małym ekraniku nawet, nawet trzyma na poziomie. Tylko pamiętajcie, to nie jest osobna konsola, bo gdyby to była osobna konsola, to by była pewnie grubsza. Szczególnie, że no by musieli tam jeszcze włożyć jakieś napędy, prawda? No, poza tym by musieli robić specjalne gry na Nvidia Shield, więc mówię, to jest do komputera, tylko że to ma pewnie jakąś specjalną łączność, tylko nie wiem, z czym to się za bardzo wiąże, ale to jeszcze z czasem pewnie poznamy. Co my tutaj widzimy? Ogólnie dwa analogi koło siebie, czyli mówię, tak u-, ułożenie jak w DualShockach. Mamy oczywiście no, klasyczne strzałki, mamy przyciski od Xboxa X, Y, A, B. Dlaczego na przykład nie kółko, krzyżyk i tak dalej, tak z przycisku z PlayStation? Już wam powiem. Sam to zauważyłem, jak kupiłem sobie, znaczy ja dostałem tak naprawdę Borderlands. Mm, zauważyłem tam instrukcję, że, e, że tam podają instrukcję normalnie, gdzie przycisk, e, służy do jakiejś tam akcji, prawda, tutaj do poruszania, ale oni też często podają do, mm, oni też często podają, mają skłonność do podawania przycisków od Xboxa, czyli będziemy mogli sobie podłączyć, jeżeli mamy zakupiony pad od Xboxa i byłby kompatybilny z komputerem, to możemy zawsze oczywiście sobie pójść, to oczywiście zawsze możemy sobie zagrać na padzie od Xboxa, tak? Nvidia, z tego co widzę, Lubi sobie domyślać taki patent, no i, no i z tego co widzę, to można właśnie tak się bawić, no. Po to właśnie dali te przyciski X, Y, A, B, żeby no po prostu tak grać, jak gra jest stworzona, tak? Ale dobra, przejdźmy może dalej. Przejdźmy może dalej. Jest, mamy tutaj kolejną część. Tutaj mamy grę Sprint, Spli, Spli, Splinter Cell? Splinter Cell? Splinter Cell chyba, tak, Splinter Cell. A tutaj mamy grę Splinter Cell. Ona jest prezentowana, macie tutaj już taki jakby lepszy look, taki jaśniejszy na ten monitor, jest dosyć duży. Ja mam taki malutki, można mówi, powiedzieć, monitorek, ale z Della to jest bardziej taki biurowy, ale mnie to całkowicie wystarcza. Szczególnie, że ja mam dwa monitory. Po lewej mam jeszcze monitor, ale on jest podłączony do P S dwa, bo sobie lubię często pograć. Ale popatrzcie ogólnie na po prawej, na komputer. Jak ja sobie gadałem z Shadarem, oczywiście z moim kolegą, z którym nagrywam Borderlands, tak wysłałem mu zdjęcie, jak Rock zrobił i wstawił na Facebooka same te komputery, to złapaliśmy się dosłownie za głowę. Popatrzcie na sam design tego, jak to wygląda. To jest mistrzowskie. Taka skrzynka jest dosyć gruba. Można powiedzieć, że to są takie dwie moje skrzynki od komputera. Ale no, może, może z zewnątrz wygląda fajnie, ale gdyby się zobaczyło od środka, co tam jest, to dopiero byłaby tam jakaś, nie wiem, to są jakieś monstrualne pewne części, które potrafią odtworzyć świetnie grafikę. Ale Rock oczywiście tutaj opowiadał również o innej rzeczy, a mianowicie o grafi-, o tym, co Nvidia wymyśliła. Przepraszam, ale jestem chory, to mogę mówić piskliwie. Nvidia wymyśliła nową rozdzielczość dla graczy. I oczywiście ona tam jeszcze coś tam powiedziała, że wymyślała przyszłość, przyszłość dla gier od, ogólnie Nvidia. Ona wymyśliła coś takiego, żeby, gra, żeby gry były w takiej rozdzielczości, tak, nie wiem, czy to dobrze zrozumiałem, możecie mnie poprawić, ale przyszłość Nvidia przewidziała taką, znaczy nie, zapo-, zapowiada taką przyszłość, żeby była, znaczy świetnie, znaczy, że gracze będą bardzo mieli wygodnie, jeśli chodzi o te gry, ale również będą mieli wygodnie, y, gameplayerzy i ogólnie wszyscy ci, którzy nagrywają gry. Więc jeżeli wszyscy ci, którzy nagrywają gry, a pamiętajcie, że pewne programy mogą mieć obciążenia, jeśli znaczy pewne programy nagrywające mogą obciążać komputer, to pewnie Nvidia wymyśliła coś takiego, żeby tak dostosować grafikę, żeby oczywiście te programy oczywiście wszystko tam, e, nie, nie zbytnio nie obciążały, tak? Głupie jest tylko to, że A M D na Gamescom trochę tam względem graficznym właśnie tam pokonało Nvidia, co mnie naprawdę smuci, no. Niby pokazali mało rzeczy, ale no całkiem sensowne. Ale ogólnie, aha, tutaj już chyba jest to, dalej mamy, y, Nvidia Shield, czyli tą małą, kon-, przepraszam, nie konsolkę, to jest kontroler, po prostu kontroler. Bo gdyby to była konsolka, to by miała własne napędy, miałaby właśnie własne rzeczy, ale to no... Dobra, ja już kontynuuję. Popatrzcie, jak ogólnie grafika bardzo ładnie wygląda. Tutaj Nvidia specjalnie włączyła te gry, żeby, pop-, żeby, bo te gry są nie dość, że nowe, to te gry są idealne właśnie do tego, żeby, mm, pokazać jak, znaczy też jak grafika ogólnie tam wszystko wygląda, ale również Twórcy tej gry wprowadziły, wprowadzili dużo możliwości graficznych, dzięki czemu możemy tam pozmieniać wszystko. Możemy sobie, nie wiem, powyłączać anti-aliasing i wszystko, tak? Bo w normalnych grach to co możemy zrobić? Możemy wyłączyć, nie wiem, zmienić rozdzielczość, wyłączyć anti-aliasing i nie wiem, może to by było na tyle, może jeszcze z dźwiękiem. Ale oczywiście tutaj Nvidia pokazała grę z takiej perspektywy, że możemy powyłączać jakby osobne części, że możemy cienie inaczej ustawić, prawda, i tak dalej. Ja tutaj czekam teraz, jak się pojawi ten, ten oczywiście, kurczę, jakby takie fajne zbliżenie na ten monitor, bo też Rock opowiadał o nowej rozdzielczości wymyślonej przez Nvidia. O, mam teraz Rocka, który nagrywa, znaczy może robi zdjęcie tego. O, o to mi właśnie chodziło. Popatrzcie na to. trzysta osiemdziesiąt trzy tysiące osiemset czterdzieści na dwa tysiące sto sześćdziesiąt, jeśli chodzi o wysokość. To, to jest niby dla nas monstrualna rozdzielczość, bo na przykład ja mam tysiąc dwieście osiemdziesiąt na tysiąc dwadzieścia cztery, to jest bardziej chyba siedemset dwadzieścia p i no niby, niby mamy takie rozdzielczości, ale Nvidia wymyśliła taką monstrualną część. Ta, graf-, ta rozdzielczość nazwali ją cztery K. cztery K ma być rozwiązaniem dla graczy, którzy grają na dużych monitorach, ewentualnie już nawet telewizorach, że lubią sobie podłączyć komputer pod telewizor i chcą grać w jak najlepszej rozdzielczości, w jak najlepszej grafice, ale żeby ona była na telewizorze. Bo oczywiście niby możemy sobie podłączyć do komputer, do oczywiście telewizora, na przykład czterdzieści dwa cale komputer, ale zauważcie, że jeżeli tam nawet ulepszycie grafikę, to mogą tam być na przykład krawędzie tam, nie wiem, niedopracowane, mogą tam się czasami zdarzać jakieś przeploty, mogą tam się zdarzać oczywiście rozpikselowania. I właśnie Nvidia wymyśliła taki system, żeby specjalnie, znaczy, no, o, tutaj tak jak mówiłem, tutaj są specjalne części graficzne, co właśnie no po to, po to e, Nvidia dała ogólnie, kurczę, jakby to powiedzieć, Nvidia specjalnie dała tą grę, bo ma dużo możliwości graficznych. I ogólnie ja nie gram na monitor, ja nie gram na telewizorze, ale no tym bardziej bogatym, tym bardziej bogatym można powiedzieć, no by się to przydało. Tutaj ogólnie jakiś prezenter Nvidia pokazywał jak, jak ogólnie, o, tutaj mam nawet palec pokazany, jak tutaj grafika jest fajnie zrobiona na pod takie duże telewizory. Głównie chodzi tutaj o takie małe detale, które są mało widoczne. Rock też tutaj mówi o tym, że no niby siedemset dwadzieścia p, czyli H D, nawet przy Full H D wszystko jest tak ostre, że nam się wydaje, że nie może być lepszej grafiki. Otóż jest. Oczywiście można to zauważyć przy takich drobnych rzeczach, typu na przykład taka głupia krawędź od półki, prawda? E, Teraz Nvidia wprowadziła coś takiego, żeby nawet bez anti-aliasingu, od razu wam powiem, co to jest anti-aliasing. Anti-aliasing to jest taki system, można powiedzieć, graficzny, który ma, który polega na tym, że ona nam y, jakby stwarza iluzję rozmycia krawędzi, dzięki czemu ona nam się nie, nie rozpikselowuje i oczywiście wszystko działa pięknie i ładnie. Teraz Nvidia wprowadziła coś takiego, żeby zrobić taką rozdzielczość, żeby ją tak dopracować, tak dopracować grafikę, żeby, żeby nawet bez tego anti-aliasingu wszystko działało. No bo anti-aliasing, nie wiem, no nie powiem, no przy niektórych grach, jak na przykład włączam anti-aliasing w emulatorze, bo wszystko, grafikę można się najlepiej nauczyć na emulatorach, bo na emulatorach mamy tam dużo kwestii, możemy tam zmienić rozdzielczość, e, tak samo jak Nvidia tutaj zmienia, możemy dodać anti-aliasing, e, mamy tam również e, filtrowanie anizo-, anizotrop-, anizotropowe, chociaż też nie wiem, co to znaczy, ale może to też będzie coś w podobie do anti-aliasingu, ale wątpię. Możecie, oczywiście poprawiajcie mnie, ja nie wszystko mówię dobrze, ale no, a, ale no wiecie, no mówię to, co wiem i chcę się po prostu wypowiedzieć. Jednak nie myślcie sobie, znaczy ja tutaj nie krytykuję Nvidia, bo ja ją jak najbardziej lubię, ja na-, naprawdę doceniam ich sprzęty, bo oni naprawdę mają pomysłowość. Ale z tego, co sobie jeszcze poczy-, przeczytałem, to Panasonic, Panasonic i japońska firma, znaczy japońska telewizja N H K wymyśliła jeszcze lepszą rozdzielczość N-, Nvidia cztery K. Niby nam się wydaje, że to cztery K to tam było ile rozdzielczość? trzy tysiące dwieście osiemdziesiąt na dwa tysiące sto coś? Nie wiem, możliwe, że tyle. No już teraz wam nie powiem, tak? Nie chcę mi się przewijać tego filmu. Dobra, niech może to sobie leci, bo znowu zatrzymałem się, a tutaj nic, nic, znaczy, no chcę pewnej dynamiki tutaj dodać. Dobra, mm, japońska, japońska telewizja N H K i Panasonic wymyślili, znaczy stworzyli giganta, stworzyli telewizor, mm, sto czterdzieści pięć cali. Wyobraźcie sobie, jaka to jest, nie wiem, telewizor. Dla mnie telewizor czterdzieści dwa cale jest nawet duży, a co dopiero sto czterdzieści pięć cali, no to, no, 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 no. Ale nie o to mi chodzi. E, Japo-, właśnie te firmy stworzyły nową rozdzielczość, która się nazywa osiem K, a osiem K to z kolei, jak możecie zauważyć, jakby w notatniku to sobie nawet zapisałem, wyświetlacz osiem K, który wyświetla w rozdzielczości siedem tysięcy sześćset osiemdziesiąt pikseli w szerokości, o ile to jest szerokość, na cztery tysiące trzysta dwadzieścia pikseli w wysokości. No to naprawdę wam, no naprawdę super. Jeszcze lepsze jest to, że to wszystko na takiej rozdzielczości działa przy sześćdziesięciu klatkach, czyli przy sześć-, przy sześćdziesięciu F P S-ach. To naprawdę to już jest fajnie. Ale no, to jest tylko telewizja, tak? To jest tylko telewizor.
Ale tutaj Nvidia bardziej ma właśnie duży wkład na, znaczy duży wkład na gry i wszystko, nam, wszystko robi dla graczy, dzięki czemu no możemy, no, to się nam bardziej przyda, tak? Częściej chyba właśnie gramy i oglądamy wszystko w komputerze niż właśnie chyba oglądamy telewizję. Nie wiem, ja przynajmniej tak mam, że ja, że ja praktycznie już nie oglądam telewizji, tylko wszystko na komputerze sobie oglądam, no i gram. Najczęściej właśnie gram. No, tutaj mam oczywiście Splinter Cella. Nie wiem, o czym tutaj jeszcze więcej opowiedzieć. Tutaj jeszcze może tak trochę więcej będę, nie wiem, może tak pogadam, co tutaj ogólnie Rock tam nagrał. Wszystko. Mówię, tutaj macie sprzęty Razera, tak, ba-, taki lepszy nawet look można powiedzieć. Mamy tutaj myszkę, którą chyba T-Volt nawet już ma aktualnie i o, jego opinia była taka na, ty-, na tą myszkę, że ona jest świetna. No i ja się nie dziwię. Taka klawiatura płaska, podświetlana. No nie powiem, no nie powiem. Świetny sprzęt jest, świetny. Niestety mnie nie stać na takie, ale no nie wiem, może niedługo, może niedługo już będę kupował takie sprzęty, ale mówię, to, to są już monstrualne naprawdę technologie. Tutaj macie oczywiście dalej podgląd na samą, nie, to nie jest konsolka, na kontroler Nvidia Shield i naprawdę powiem wam, że tak, ta kontrolka nawet jest fajna, bo ona, bo dodając cztery, tak łącząc cztery K razem z, łącząc cztery K z kontrolerem, moglibyśmy zrobić tak, że odpalilibyśmy, odpalilibyś, odpalilibyśmy grę, oczywiście gdybyśmy mieli dobrego kompa, odpalilibyśmy grę na rozdzielczości cztery K, którą właśnie Nvidia wymyśliła, podłączylibyśmy sobie ją do telewizora, oczywiście bez anti-aliasingu, bo jest ona niepotrzebna. I gdybyśmy tak grali sobie na... O, tutaj macie jeszcze lepszy look, jak Rock grał w Skyrima najprawdopodobniej. Ogólnie. I t-, s-, gdyby tak poło-, i gdyby tak, no właśnie mówię, podłączyć ten cały komputer i gdy-, żeby nie grać na podłodze, to może, to moglibyśmy właśnie wziąć taki kontroler, usiąść sobie na kanapie i na telewizorze sobie grać. A jeżeli nie byłoby nam to wygodne takie granie na telewizorze, jak tutaj mamy, to możemy sobie patrzeć na nasz ekranik, ale to wtedy po co na-, byłby telewizor, prawda? No właśnie, no... Ogólnie tylko nie wiem, jakby wyglądał system łączy, jeśli chodzi o połączenie tego pada z komputerem, czyli co, że jakimś, nie wiem, portem U S B na przykład by się, znaczy nie, pod U S B by się na przykład podłączało antenkę, która właśnie by, który właśnie nie, który właśnie ta pad by wyczytywał to wszystko? Nie wiem, naprawdę nie wiem. Zauważcie też to, że konsola, zna-, Boże, konsola, co ja mówię nadal, sam mówię, żeby tak nie mówić, a sam mówię. Mm. Chodzi ogólnie o to, że sam ta Nvidia Shield ma też głośniki. Popatrzcie tutaj, macie tutaj takie membrany. S-, y, tutaj macie napis Shield, więc tutaj już nie ma głośników. Po-, to tutaj też ma głośniki. No to tak, Niby fajnie, nie? No bo mamy system dźwiękowy wgrany, mamy du- nawet duży monitorek, tak pod względem PlayStation Vita i oczywiście P S P, PlayStation Portable, który już tak szczerze mówiąc stał się już przeterminowany, ale no naprawdę uwierzcie mi, ubaw był przy PlayStation. Duży monitorek, duże, mamy system dźwiękowy wgrany, wszystko jest fajnie, ale popatrzcie za to, jaka, jaki, jaka duża jest ta kontrolka, no ten kontroler jest nawet duży i tak w dwóch rękach to nawet ledwo co się mieści, ale, ale no nie powiem, Nvidia to sprytnie wymyśliła i powiem wam, że wszystko fajnie. Ogólnie, o, gdybyście mogli zauważyć, to za rokiem macie tutaj tak jakby podgląd od innej strony tej, te, tego, tej kontro-, tego kontrolera i powiem wam, że no naprawdę fajnie to wygląda. I szczególnie jeszcze bardziej mi się spodobały te komputery Nvidia względem designu, względem tej obudowy, no spodobało mi się dosłownie, ale naprawdę szkoda, że nie mieliśmy tak jakby podglądu do środka do tego, co naprawdę żałuję. No, niby, niby tak sobie gadam i tak dalej, i tak dalej, może gadam głupoty, przepraszam was bardzo, jeśli tak, poprawiajcie mnie w komentarzach, ale ja po prostu chciałem się wygadać, tak? Gamescom to jest idealna okazja, żeby, nie wiem, powyciągać parę informacji, parę właśnie filmików nagranych kamerą i tak dalej i sobie je zanalizować, tak pogadać sobie na ten temat. Ja przepraszam Roka, jeśli naprawdę, jeśli traktuję mój, jeśli, jeżeli by traktował oczywiście mój film jako zgapianie, ale no nie wiem, ja też chciałem się wypowiedzieć. Ja mówię, że to jest od Roka, ja go szanuję i oczywiście będę, jest tutaj, mam nadzieję, że jest ciągle napisane, że oczywiście to jest, pochodzi od RockAlone dwa K, który sam tam był na Gamescomie i sam tam właśnie przebywał i wszystko tam nagrywał. Jak Borderlands ogólnie fajnie wygląda, no powiem wam, że rozdzielczość świetnie wygląda, a ogólnie tutaj chyba mamy już ostatni filmik, gdy, gdzie tutaj pan prezentuje ten kontroler Shield, ale naprawdę z dużą uwagę naprawdę można powiedzieć tutaj ściąga to samo, sama ta, mm, sam ten monitorek, że on nie jest taki mały, tylko idealnie nam starczy na taki podgląd, tak? No nie wiem, dla, dla mnie to jest fajne. Dla mnie bardzo fajny patent wymyśliła Nvidia i nie jest ona całkiem najgorsza. System dźwiękowy jest wgrany do tego, znaczy mam nadzieję, bo Rok tam był, Rok tam słyszał i tak dalej, ale z tego, co mi się wydaje, to jest tam wgrany system dźwiękowy, bo nie bez powodu tutaj są to takie, wiecie, takie dziurki, takie może, no membrany to nie są. Takie dziurki są, no myślę, że to jest właśnie ten system dźwiękowy wgrany. Jeżeli na przykład jesteśmy gdzieś dwa pokoje dalej i byśmy już nie słyszeli z telewizora, to zawsze możemy słyszeć chyba stąd. Ale ja naprawdę tego nie wiem. Wy wszystko się pytajcie tylko Roka. E, ja tego naprawdę nie wiem. Tutaj mamy oczywiście wizerunek samej Nvidia Shield. Tutaj mamy tytuł i jakiś tam opis tego, tylko tutaj tego tak nie można zauważyć. Tutaj mamy Splint, Splinter Cella. Splinter Cella, mam nadzieję, że to dobrze wypowiadam, bo pewnie dowiem się, jak ta gra faktycznie się nazywa, jak już odejdę od nagrywania.
Splinter Cell. Mam nadzieję, że dobrze to mówię. No, ale nieważne. No, ogólnie Nvidia tutaj bardziej włożyła, w, e, znaczy bardziej tutaj przykuła uwagę samą rozdzielczością i samą tą, samym tym kontrolerem, tak, tą Nvidia Shield, co jest naprawdę ciekawą opcją, ciekawym patentem. No i, no i cztery K, cztery K. Niby to nie jest coś nowego, ale popatrzcie na to, że nawet jak Panasonic i N H K, ta japońska telewizja, wymyślili tą rozdzielczość osiem K, to kto by to kupił? Przepraszam bardzo, no to jest tak drogi sprzęt, że no uwierzcie mi, już wolę, już wolę kupić, <laughs> nie wiem, monitor cztery K, może to będzie, znaczy monitor obsługujący rozdzielczość cztery K oczywiście. Mm, bym sobie kupił taką i bym wydał mniej, a też grafika byłaby ładna. Nie, nie musielibyśmy używać anti-aliasingu, czyli nie będziemy musieli dodawać dodatkowego obciążenia na kompa, bo ono nam oczywiście rozmywa krawędź, no i gra-, grafika jest ładniejsza, tak? No, ale to szczerze mówiąc, to chyba by było na tyle z, z tego wszystkiego. Wiem, mała, drobna, dosyć skromna analiza, ale ja chciałem tutaj się bar-, właśnie bardziej tutaj wypowiedzieć. Ja wa-, chciałem się tutaj wypowiedzieć, nie chciałem tutaj zbytnio analizy robić. Jedynie co to tam popa-, tylko właśnie mówię, że można było popatrzeć tutaj ogólnie na tego pada, jak tutaj ten komputer wygląda i tak dalej i tak dalej. Monitor Asus, z tego co możecie zauważyć, ale nie wiem, czy ta informacja będzie wam jakoś specjalnie potrzebna. Dobra, ja byłem P L Kamil, ja się z wami żegnam. Jeżeli wy coś chcecie powiedzieć w komentarzach, to mówcie. To był, ten materiał był od, e, pana RockAlone dwa K, czyli od pana Remigiusza Maciaszka. Ja, za co, ja, ja mu za co bardzo dziękuję za te materiały. Mam przy czym się oczywiście wypowiedzieć, bo nie lubię się tak wypowiadać na sucho, na, na czarnym tle. Ja po prostu lubię, jak coś tam leci w tle, jak coś tam mogę wypowiedzieć na ten temat, na tego tła, no i no mówię. Lubię, jak to jest grane, a ja mogę się na to wypowiedzieć. O! Tak jakby, żeby nie powtarzać. Dobra. Ja oczywiście się nadal żegnam kilka razy. Ja byłem P L Kamil. Pa!